Dzień dobry, dzisiaj Pilates, czyli coś bardziej intensywnego, co zbuduje nam mięśnie, silne mięśnie, poprawi nam postawę ciała, a co jest, ta gimnastyka jest również metodą terapeutyczną, zresztą została w tym celu wymyślona przez jego twórcę Josefa Pilatesa, który jako dziecko na, pod koniec dziewiętnastego wieku był bardzo takim słabym dzieckiem z różnymi problemami zdrowotnymi, a dzięki tej gimnastyce przez siebie wymyślonej zyskał postawę, był bardzo takim mocnym człowiekiem, założył w Stanach Zjednoczonych, w Nowym Jorku fitnessy, takie <laughs> można by rzec dzisiejszym tego, gdzie ćwiczył na przykład z tancerzami, który po, po urazach w operze nowojorskiej i wyprowadzał ich z tego i da, dawał im siłę i moc. I my tak samo teraz budujemy sobie siłę i moc. Taki tu przydługi troszeczkę wstęp, a teraz zaczynamy. Zaczynamy od rozgrzewki, wiadomo, bo musimy bardzo powoli i łagodnie sobie wejść w rytm gimnastyczny. Najpierw rozgrzewamy sobie barki. Barki musimy szczególnie rozgrzać, dlatego że to jest jeden, właściwie to jest najbardziej skomplikowany staw w naszym całym ciele. Raz, dwa, trzy i do przodu. Raz, dwa, trzy i w bok. Raz, dwa, trzy i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy i teraz kolej na biodra. Najpierw powoli, bo zaczynamy. Nie robimy żadnych gwałtownych ruchów. Ciało musi się powoli przyzwyczaić do gimnastyki, a potem zaczniemy ćwiczyć. <laughs> Cztery, pięć i druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz kręgosłup. Zrobimy to w ten sposób, że łagodnie najpierw oczywiście, tak, pochylamy się, ręce zwisają nas i ciąg-, nam i ciągną nas do dołu. Nie zginamy przy tym pleców, tylko ten ruch wychodzi z bioder. Przy okazji rozciągamy sobie tylną taśmę na nogach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pochylamy się mocno. Naciągamy lekko mięśnie z tyłu nóg. Raz, raz jedna strona, raz druga. Przychodzimy przy tym coraz głębiej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zostajemy chwileczkę i powoli się podnosimy, powoli, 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 powoli. Tak. A teraz kilka przysiadów.
Przysiady w ten sposób trzeba, na co trzeba zwrócić uwagę, żeby przy wykonywaniu przysiadów kolana nie wychodziły poza linię palców, tak? I uważamy też, żeby kolana były w jednej li-, linii ze stopami, żeby nie było przeprostów, żebyśmy nie uszkodzili sobie. A pochylamy się i biodra wypychamy do przodu, tak? I plecy pozostają proste. I pięć najpierw przysiadów, a potem przerwa. Uwaga. Raz. Nie robimy głębokich przysiadów. Dwa, trzy, cztery, pięć. Przerwa. Rozluźniamy się. I teraz dziesięć przysiadów, troszeczkę szybciej. Sprawdzamy, czy kolana są na właściwym miejscu, w porządku. I zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Rozluźniamy mięśnie. Tak, krążymy lekko biodrami, rozluźniamy. Jeszcze piątkę, jeszcze piątkę. Uwaga. Lekko rozchylamy nogi i raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I powoli wstajemy. Rozluźniamy się. Przechodzimy do klęku. Tak. A teraz do pozycji deski, tak? Lekko podwijamy sobie palce nóg i wyprostowujemy się. Chwilę oddychamy. Dwa oddechy. Jesteśmy wyprostowani, całe ciało w jednej linii, tak? A teraz robimy coś takiego. Raz na tą stronę, na przejście na kolana, na łokcie i do góry, tak? Raz, dwa, trzy. Przerwa. Jest to trudne jak dla na osoby w naszym wieku. I jeszcze dwa razy. Jesteśmy ambitni. Uwaga. Raz. Przerwa. I dwa. Tak. Chwileczkę zostajemy. Przechodzimy do pozycji klęcznej. Rozciągniemy się chwilę. Ręce mocno do przodu. Głowa na matę. Dwa oddechy.
I wracamy znowu do deseczki i z, des-, z, z deski zrobimy sobie kilka innych ćwiczeń. Uwaga, lekko rozchylone mamy nogi, tak? I, i biodrami. Raz na jedną stronę, raz na drugą. Raz, dziesięć razy, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Przerwa. Przechodzimy do pozycji klęcznej. Tak, rozciągamy się znowu. Ręce dajemy do tyłu, wnętrzem dłoni do góry. Chwileczkę odpoczywamy, dwa oddechy. Raz i dwa. Tak. Wracamy znowu do pozycji deski. I podnosimy nogę raz jedną, raz drugą, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, do pięciu wystarczy. Pięć. Chwilę oddychamy. Dwa oddechy. Jeden oddech i drugi. Tak. Wracamy znowu do ćwiczenia z, z wychylaniem bioder. Uwaga, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przechodzimy do pozycji na kolanach. Rozciągamy się. Tak. Teraz ręce do tyłu. Wnętrze dłoni do góry. Raz i dwa. Wracamy do pozycji deski. Hops. Jesteśmy w desce i podnosimy raz jedną nogę, raz drugą. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I znowu odpoczywamy chwilę. Krążymy sobie biodrami. Tak. I ostatnia seria. Podwijamy znowu palce nóg. Hop. I biodra raz na jedną stronę, raz na drugą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczywamy chwilę. Ręce do tyłu. Dwa oddechy. Raz i dwa. Przechodzimy do przodu. Tak. I podnosimy raz jedną nogę, raz drugą. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć.
Opuszcz, opadamy na kolana. Znowu się chwilę wyciągnijmy. Ręce do tyłu, rozluźniamy się. Tak, a teraz połóżmy się na plecach. Ręce wzdłuż tułowia, tak. Obydwie nogi do góry pionowo. I zataczamy malutkie kółeczka. Trzy, cztery, pięć. I do wewnątrz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak. Chwilę zostajemy w tej pozycji i kółeczkami zjeżdżamy coraz niżej, tak? Małymi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dziesięć mniej więcej, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i pod górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mi wyszło na pięć, nie wiem jak Państwu. <laughs> Rozluźniamy sobie stopy, raz w jedną drogę, stronę, raz w drugą. Opuszczamy nogi na matę. Rozluźniamy się lekko. Dwa spokojne oddechy. Przysuwamy sobie stopy w pobliże, w pobliżu palców rąk i powoli, kręg po kręgu się podnosimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwileczkę w tej pozycji zostajemy. Tak i opuszczamy się na dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy nogi. I znowu wracamy do ćwiczenia z kółeczkami. Nogi wyprostowane. I teraz kółeczka do środka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I kółeczkami dośrodkowymi opuszczamy się coraz niżej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Na ile Państwu wyjdzie? Mnie przeważnie w jedną stronę na dziesięć, a w powrót na piątkę, na pięć kółeczek. Tak, tak. Zostajemy chwilę w tej pozycji i do góry. Ops, kręcimy kółeczka. Trzy, cztery, pięć. Tak, rozluźniamy się. Przyciskamy sobie kolana do siebie. Chwileczkę pozostajemy w takiej kołysce w jedną stronę, w drugą i w drugą. Hop. Tak.
Opadamy, stopy kładziemy znowu na matę i podnosimy kręg po kręgu biodra. Raz, dwa, trzy, cztery. Cały czas spokojnie oddychamy. Pięć. Tak, jak już jesteśmy na górze, chwilę zostajemy i opadamy. Trzy, cztery, pięć. Tak, uważam, że twórca tej metody, pan Pilates, byłby z nas bardzo dumny. <laughs> Mam teraz nogi prosto, pionowo do góry. Tak. I kółeczka były do wewnątrz, to teraz na zewnątrz. Raz, dwa i jedziemy na dół. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i pod górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nawet mi wyszło. Ojej. Rozluźniamy sobie stopy, jak jesteśmy już na górze, tak. Opuszczamy je na dół. I teraz kręg po kręgu. Stopy mamy na macie. Podnosimy się do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I jesteśmy na górze. Tak, chwileczkę zostajemy. Dwa spokojne oddechy. I zjeżdżamy na dół. Powoli też kręg po kręgu. Trzy, cztery i pięć. Bardzo dobrze. Rozluźniamy się. Rozchylamy lekko kolana. Kręgosłup mamy mocno wsparty na macie. Musi chwileczkę odpocząć, bośmy jednak troszeczkę poćwiczyli. Nie możemy go nadwyrężać. <clears throat> Rozchylamy lekko kolana i między rozchylone kolana dziesięć, unosząc lekko głowę i nie, niewiele barki, dziesięć razy między nogi na jedno kolano i na drugie. Tak, uwaga. Tak, zaczynamy. Hops. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Tak. I na kolano. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I drugie kolano. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Kładziemy się, ręce do tyłu, rozluźniamy się chwilę. Rozluźniamy wszystkie mięśnie. Dwa spokojne oddechy.
Przekładamy ręce do przodu. Unosimy biodra w ten sposób, tak? I nogi. I lekko głowę, tak? I staramy się jak najwyżej głowę podnieść, tak? Chodzi o to, a kręgosłup cały czas leży na y, macie. Chodzi o to, żeby wzmocnić mi, mi dolne mięśnie brzucha, które są rzadko rzeczywiście y, angażowane, a one bardzo wzmacniają miednicę, jakieś takie wypadania różnych organów i tak dalej, wiemy, o co chodzi. Musimy wzmocnić sobie to, to, te partie mięśni, tak? Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczywamy chwilę. Tak. I znowu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę odpoczywamy. Dwa oddechy. I jeszcze raz ostatni. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozciągamy się chwilę. Oddychamy. Tak. Przechodzimy do pozycji na bok. Robimy sobie taką wypoczynkową w tej chwili serię, tak. Zwijamy nogi tak do pozycji żaby, tak. I uwaga, raz, rozchylamy nogi, tak. A druga noga mocno do góry, ta, która jest, tak. Uwaga. dziesięć razy, uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Opuszczamy nogę, rozluźniamy mięśnie. Tak. I jeszcze jedna seria. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Odpoczywamy chwilę, rozluźniamy mięśnie.
Tak. Dwa spokojne oddechy i jeszcze jedna seria. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Chwilę odpoczywamy. I teraz zmieniamy nogi. Ta, która była na górze, jest, będzie na dole i odwrotnie, tak? Podpieramy się lekko w pozycji takiej wypoczynkowej. Jedna noga, druga noga, tak, składamy i zaczynamy ćwiczenie. Uwaga, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Chwilę odpoczywamy. Dwa spokojne oddechy. Wracamy do pozycji. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Chwilę odpoczywamy i ostatnia seria zaraz będzie. Ale najpierw spokojne dwa oddechy, rozluźnienie mięśni. Tak, i ostatnia seria. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I teraz większy odpoczynek sobie zafundujemy. Kładziemy się na macie. Cudnie. Tak. Kładziemy się w tej chwili na boczek. Możemy te, to ćwiczenie wykonać albo tak, tak, a możemy też podciągnąć się i w ten sposób, tak? I dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Opadamy, chwileczkę odpoczywamy. A w przerwie sobie zrobimy kołyskę, masowanie kręgosłupa wzdłużne. Uważamy, żeby przy takim bujaniu się głowa była mniej więcej w od-, podobnej odległości do kolan, tak? Uwaga. Raz, dwa, Trzy, cztery, do pięciu. I pięć. Jesteśmy rozluźnieni. Wracamy do pierwszego ćwiczenia. Uwaga, na boczek. Ups. I jesteśmy. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Siadamy. Kołyska. Kładziemy się najpierw wygodnie, rozciągamy. Dwa oddechy, rozluźniamy się. Jeden oddech, drugi. Podwijamy sobie nogi i pięć razy kołyska, tak? Masaż kręgosłupa. Uwaga. Raz. Pamiętamy, żeby głowa była mniej więcej w równej odległości od kolan. Dwa, trzy, cztery i pięć. Wracamy ostatni raz do ćwiczenia. Powoli się kładziemy na boczek. Tak. Podciągamy, hop. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Teraz zmieniamy sobie strony. Hops. Przechodzimy na drugą stronę, ale najpierw chwila oddechu. Dwa spokojne oddechy. Jeden, drugi, tak. Kołyska jeszcze, kołyska. Masaż kręgosłupa jest zawsze bardzo dobry i pożądany przez kręgosłup oczywiście i nas, nas też. Hop, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozciągamy się i przystępujemy do ćwiczenia na drugą stronę. Hops. Układamy się, hops, tak. Stoimy w pozycji wyjściowej. Palce tutaj nóg, ręki, która nas podtrzymuje, rozstawione. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Opadamy.
Rozciągamy się najpierw, rozluźniamy, bo to jest jednak to ćwiczenie jest takie dość forsowne. I masujemy kręgosłup. Uwaga. Ops. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak. Przechodzimy do pozycji na boczek. Układamy sobie stopy jedna za drugą, będzie łatwiej, tak? Tutaj pamiętamy, żeby palce stóp, palce rąk były rozstawione. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Siadamy. Kładziemy się. Dwa spokojne oddechy. Nos, usta, nos, usta. I masaż pleców jeszcze i kręgosłupa. Podwijamy lekko nogi i raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Tak. Kładziemy się na boczek i ostatnie ćwiczenie. Stopy jedna za drugą, tak. Ta ręka rozstawione palce ma. Ops. Jak jesteśmy już w tej pozycji, dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Kładziemy się chwileczkę, odpoczywamy, rozluźniamy ręce, rozstawiamy, rozkładamy je wnętrzem dłoni do góry, rozluźniamy wszystkie mięśnie, zaczynając od palców stóp, rozluźniamy nogi, całe ciało, oddychamy przede wszystkim, nabieramy powietrze nosem, wydychamy ustami, rozluźniamy palce rąk, ręce, barki, Rozluźniamy również mięśnie twarzy. Nie zapominamy o tej lwiej zmarszczki, która czasem jest automatycznie cały czas w pozycji takiej bojowej. <laughs> Musimy ją też rozluźnić. Parę minut leżymy. Nos, usta, nos, usta, nos, usta. A teraz ostrożnie jedną rękę na boczek. Podpieramy się, przechodzimy do siadów, wspieramy ją drugą ręką. Jesteśmy w pozycji siedzącej, w siadzie skrzyżnym. Tak. Oddychamy teraz. Kręgosłup prosty. Tak. Nos, usta. Ostatni raz wyciągamy ręce mocno do góry, nabieramy powietrza i z wydechem opuszczamy dłonie. Umieszczamy je na splocie słonecznym. Chwileczkę zostajemy i dziękujemy bardzo. I do jutra. A jutro stretching. Do widzenia.